Witam w firmie Czakram. Dzisiaj przedstawię Państwu sposób montażu instalacji gazowej Sequent 32 OBD marki BRC na przykładzie samochodu Ford Mondeo czwartej generacji z 2008 roku z silnikiem 2.0 o mocy 145 koni mechanicznych. Instalacja składa się z centrali sterującej Sequent 32, wtryskiwaczy, reduktora Genius MB 1200, filtra fazy ciekłej, nad którą znajduje się elektrozawór, oraz filtra fazy lotnej. W tym przypadku, by zapobiec wypalaniu się gniazd zaworowych, klient zdecydował się na elektroniczny dotrysk benzyny, tzw. VSR. Załącza się on powyżej 2500 obrotów i zużywa około 20% benzyny do ogólnego spalania. Zbiornik został umiejscowiony w miejsce koła zapasowego. Jego użytkowa pojemność to 40 litrów, co pozwala nam przejechać tym samochodem w granicach 400 km. Zawór tankowania z wygodnym adapterem znajduje się pod klapką wlewu benzyny. Włącznik na życzenie klienta został umiejscowiony na słupku tuż obok dźwigni otwierania maski. Koszt tej instalacji to 3000 zł. Przy oszczędności rzędu 200 zł na każdy przejechany 1000 km taka instalacja zwraca się nam po około 15 tysiącach kilometrów. Do każdej instalacji otrzymują Państwo komplet dokumentów, czyli fakturę zakupu, wyciąg ze świadectwa homologacji, atest na zbiornik oraz książeczkę gwarancyjną.